Ed Gein urodził się w hrabstwie La Crosse w Wisconsin 27 sierpnia 1906 roku. Jego rodzice stale popadali w konflikty. Ojciec był alkoholikiem, który nie potrafił utrzymać żadnej pracy. W końcu rodzina Geina musiała przeprowadzić się na farmę, gdzie młody chłopak właściwie cały swój czas poświęcał pracom domowym.
Myślałem, że to nieszkodliwy i raczej prosty człowiek.
Will be conspicuous.
Być może było to dzieło Boga.
Chłopiec otrzymywał surowe wychowanie religijne. Często słyszał od matki o okrucieństwie i wszechogarniającym źle tego świata. Każdego popołudnia rezerwowała ona czas na czytanie Biblii, zwykle wybierając wersety ze Starego Testamentu dotyczące śmierci, morderstwa i boskiej kary. Edward był nieśmiały, a koledzy i nauczyciele pamiętali go jako mającego dziwne maniery. Potrafił śmiać się sam do siebie bez powodu oraz nie miał przyjaciół, gdyż matka mu zabraniała, wychodząc z założenia, że obcy ludzie sprowadzą jej syna na złą drogę. 1 kwietnia 1940 roku ojciec Eda, George, zmarł z powodu niewydolności serca spowodowanej alkoholizmem. Wtedy to Ed zaczął podejmować się różnych prac, na przykład dokonywał prostych napraw, czy też opiekował się dziećmi.
From the time I was pretty small, Eddie Gein was always helping our From where our farm was, he was about 2.5 miles away is all.
Od czasu, gdy byłem dzieckiem, Ed Gein zawsze pomagał nam w pracy na farmie. Mieszkaliśmy 4 kilometry od jego domu.
And we'd get in the car and go over to see Eddie.
Często go odwiedzaliśmy.
We'd pull into his yard, and I still remember doing that.
Wychodził do nas, rozmawialiśmy na podwórku, ale nigdy nie byliśmy u niego w domu.
And Eddie would always come out and talk to us in the yard. So we never was in his house or anything like that.
He was not the village idiot, that was for sure.
Na pewno nie był wiejskim głupkiem.
The housewives in town, they trust him.
Gospodynie z miasteczka ufały mu. Pytały, naprawisz skrzypiące drzwi?
Can you fix this? I got a door that squeaks at, or, can you fix the hinge?
A on zawsze się zgadzał.
I'm like, oh, sure. I come over.
He was a hard worker. When you paid him $1, you had $1.50 worth of work out of him.
Był pracowity. Za każdego zapłaconego dolara dostawałeś pracę o wartości $1,5.
When he didn't slack off, he wouldn't do anything on. I think that everybody treated him, even though he was maybe a little, what you would think a little different, but Eddie was Eddie.
Ed się nie obijał, był trochę inny. Ale wszyscy mówili, że Eddie to Eddie.
Miał również partnerkę. Spotykał się z rozwiedzioną samotną matką dwójki dzieci i planował z nią zamieszkać.
16 maja 1944 roku Ed i jego brat Henry palili roślinność na mokradłach. Pożar wymknął się spod kontroli, zwracając uwagę lokalnej straży pożarnej. Pod koniec dnia Ed zgłosił zaginięcie brata. Poszukiwania zakończyły się tragicznie. Henry został znaleziony martwy, leżący twarzą w dół. Policja odrzuciła możliwość morderstwa. Władze zaakceptowały teorię wypadku, ale nie przeprowadzono oficjalnego dochodzenia i nie przeprowadzono sekcji zwłok. Gein i jego matka byli teraz sami. Ta niestety zmarła już rok później, w 1945 roku. Miała paraliżujący udar, którego dostała po śmierci jednego z synów. Ed był zdruzgotany jej śmiercią. Postanowił dalej działać na farmie i zarabiać pieniądze na dorywczych pracach. Jego samotne życie na farmie jest przypuszczalnie momentem, gdy w Geinie obudziła się zwierzęca natura. Ed zaczytywał się samotnie w powieściach przygodowych i podróżniczych, fascynując się kanibalami i torturami. 16 listopada 1957 roku zniknęła właścicielka sklepu z narzędziami Plainfield. O godzinie 17 w owym sklepie znaleziono ślady krwi. Jeden ze świadków wyznał, że Ed Gein był w sklepie przed zniknięciem kobiety. Wieczorem tego samego dnia Gein został aresztowany na zachodnim Plainfield. Departament Hrabstwa podjął decyzję o przeszukaniu farmy. Wtedy zaczęła się cała zabawa.
Investigators were completely stunned and appalled to discover this incredible collection of human body objects.
Byli zszokowani i zbulwersowani. Odkryli m.in. miski, które zrobiono z górnych fragmentów ludzkich czaszek.
And among the things they found were bowls that had been made from the tops of human skulls.
And then they found what looked like trinkets, but it was like a string of nipples from breasts, all on a string.
Była tam też ozdoba z sutków kobiecych piersi nanizanych na nitkę.
They found a shampoo that was made from a set of women's lips.
Kółko do rolety zrobione z kobiecych ust.
And they had found other body parts there.
W salonie stały meble.
Then you'd go out into what would be like a living room, and they
Abażur jednej z lamp powleczono ludzką skórą.
a lampshade that was made out of human skin, chairs that were upholstered.
Obito też nią krzesła.
And by that time, of course, they had seen so many horrific things.
Nie mieli pojęcia, co jeszcze mogą znaleźć w tym domu pełnym okropności.
They had no idea what they were going to discover behind the doors of this room. And when they broke it down, what they discovered was that it was a room that was kept in a state of perfect, pristine preservation.
Wyłamali drzwi i odkryli, że pokój został zachowany w swoim dawnym stanie. Był to pokój matki Eda.
And that turned out to be the room of Ed's mother.
The bed was made. There was a table, night table, Bible on it.
Stały w nim pościelone łóżko, stół, stolik nocny, na którym leżała Biblia.
The room was very dusty.
Tylko różowa tapeta wyblakła z biegiem lat.
The wallpaper was sort of a rose-tinted thing, but it was all kind of discolored, and that was his shrine to his mother.
Stan tego pokoju był wyrazem czci Eda dla matki.
Ed Gein wyznał, że w latach 1947-1952 aż 40 razy wybrał się na cmentarz w celu kradzieży świeżo pochowanych zwłok. Po co to robił? Wkrótce po śmierci matki Gein zaczął tworzyć kobiecy garnitur, aby mógł przybrać kobiecą skórę. Gein zaprzeczał, że uprawiał seks z ciałami, twierdząc, że te pachniały zbyt źle. Podczas przesłuchania szeryf hrabstwa Waushara, Art Shelley, podobno zaatakował Geina, uderzając jego głową w mur ceglany. Mężczyzna ten zmarł kilka lat później. Wiele osób, które znało Shelley'a, twierdziło, że doznał traumy z powodu horroru zbrodni Geina, a to wraz ze strachem przed zeznawaniem spowodowało jego śmierć.
Plainfield woke up Sunday morning to find out what had been living in their community all these years, and that was Ed Gein.
W niedzielę rano mieszkańcy Plainfield dowiedzieli się, że ich sąsiad jest potworem.
My dad, he couldn't tell us what had happened.
Tata nie był w stanie nam powiedzieć, co się stało.
He just said, I want you to come in and watch the news tonight.
Powiedział tylko, że chce, żebyśmy obejrzeli z nim wiadomości.
And the news came on he was the person.
Wieczorem oglądaliśmy je razem, a ja wykrzyknęłam: o rany, to Ed.
I just said to my dad, oh my that's Ed.
We were all upset.
Byliśmy przygnębieni i przerażeni.
We were all devastated. We were horrified at what had happened.
Stała się rzecz potworna.
It was a terrible, horrible thing.
It was just such a complete shock, I guess.
Prawdziwy szok. Trudno było o tym rozmawiać.
It was a subject that was a little bit difficult to talk about.
Myślałem, że to nieszkodliwy i raczej prosty człowiek.
This was the crime of the country, this particular November in 1957.
O Edzie mówił cały kraj. Zjechali się do nas dziennikarze z całego świata.
And it just brought in basically the Western world's
21 listopada 1957 roku Gein został oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia w sądzie hrabstwa Waushara, gdzie nie przyznał się do winy z powodu szaleństwa. Zdiagnozowano u niego schizofrenię i stwierdzono, że jest upośledzony umysłowo. Mimo to proces rozpoczął się 7 listopada 1968 roku. Psychiatra zeznał, że Gein powiedział mu, że morderstwo w sklepie było przypadkowe. Gein został uznany za winnego, lecz ponowny proces zakończył się skazaniem go na pobyt w szpitalu psychiatrycznym. Gein zmarł z powodu niewydolności oddechowej wtórnej w wieku 77 lat. Jego grobowiec jest teraz nieoznaczony, ale nie jest nieznany. Gein jest pochowany między rodzicami i bratem na cmentarzu.
Be an auction here Palm Sunday.
Aukcja odbędzie się, ale zabraknie na niej rzeczy osobistych Eda Geina.
This house and the personal belongings of Ed Gein will be conspicuously absent.
Być może było to dzieło Boga.
Call it an act of God or whatever you will.
Główna atrakcja aukcji stała się zaledwie stertą śmieci.
The main attraction will be missing, reduced to a mass of rubble by a mysterious fire.
Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną historię i zapraszam Was na dwa moje pozostałe kanały, A to ciekawe oraz Światowa Dyszka. Ponadto małe ogłoszenie na koniec. Zapraszam Was do serwisu CDA. Tam również znajdują się filmy światowej historii i tam też możecie je oglądać. Trzymajcie się. Cześć.